No, witajcie kochani. Po głoszeniu. Późno trochę już, dzisiaj też dużo godzin pracowałem, ale przyszedłem do domu, od razu zaparzyłem herbatę i czułem, że mam iść głosić po prostu. Głosić, nie patrzeć na nic. Pan Bóg dodał siły po tych wszystkich godzinach pracy. I powiem wam, że się czuję, jakbym po prostu, nie wiem, jak siedzę i czuję się, jakbym w ogóle nie był ani w pracy, ani nigdzie nie przejechał tych, zaraz wam powiem, trzydziestu dwóch kilometrów na rowerze. Nie mówię wam po to, nie? Tego, żeby się pochwalić czymkolwiek, bo Pan Bóg zna moje serce, to jest świadectwo. Siedzę sobie właśnie tutaj w tym miejscu, w sumie wróciłem do tego miejsca tutaj dookoła, wam pokażę, będziecie może znali już. No tutaj właśnie wróciłem, ale szedłem dookoła, nie? Przez Grafton Street, tam tą ulicę artystów, gdzieś koło... Boże, gdzie Pan Bóg mnie dzisiaj poprowadził. Powiem wam, że taki chłopak podszedł do mnie, krzyczał, nie, nie, czy możesz ten, bo nagrywam film, możesz tu nie iść, a ja powiedziałem, dobrze, to zawrócę na, zaraz, na, zawrócę w drugą stronę, pójdę, ale zaraz też wracałem z powrotem, bo chciałem przejść tamtędy i on przyszedł, taki był zdenerwowany, a ja mówię, słuchaj, we, y, przejdę po prostu w drugą stronę, koło ciebie i tak idziesz do mnie, koło mnie, więc, więc posłuchaj, przejdę koło ciebie, tylko i tak idę w tamtą stronę i będzie okej, nie? A to jest wiadomość dużo ważniejsza niż te twoje nagrania na wiolonczeli. Ja szanuję to, ale ta wiadomość jest dużo bardziej ważniejsza, więc otwórz serce na tą wiadomość, bo możesz ją usłyszeć tylko raz. Ale bardzo zdenerwowany był. Przeszedłem obok, dwie dziewczyny przeszły. Dwie dziewczyny przeszły koło, koło nas i mówiły, no weź ścisz to, po co tutaj ten, nie? Ty masz, ty masz płacone za to, ktoś ci płaci za to, nie? I tak, i tak szczerze to powiedziałeś, tak na nią popatrzyłem przez ten mikrofon i powiedziałem, wiesz co? Wiesz, kto mi za to zapłacił? Wiesz, kto za to zapłacił wszystko? Jezus Chrystus swoją krwią, gdy cierpiał. I ona tak się, ale muszę wam powiedzieć, że tak jakby trochę zmieniła zaraz ton w ogóle i się zamyśliła, nie? I zacząłem głosić. Szedłem, one przede mną szły, a ja głosiłem tak, jakby Pan Bóg powołał pokutę w imieniu Jezusa Chrystusa. Pokutę, pokutujcie w imię Jezusa Chrystusa. Pokutujcie, odwróćcie się od swoich grzesznych dróg. To jest wiadomość do każdego. I powiedziałem, że ta wiadomość, że miłość nie jest, nie jest tym, czym myślicie. Miłość to nie jest klepaniem po plecach ludzi i, mówi, i mówieniem, że będzie dobrze wszystko, że jest życie wieczne. Nie. Miłość jest prawdą.
I Pan Bóg mnie poprowadził do kościoła katolickiego. Przed kościołem katolickim stałem, siedziała młodzież przed tym kościołem. Drzwi oczywiście zamknięte były, ale głosiłem całą prawdę, tak jak mnie Pan Bóg powołał. Całą prawdę. I wiecie co? Dwójka policjantów, garda, nie tutaj w Dublinie się nazywa, stała po prawej stronie. Ja staram się wam przedstawić, jak Pan Bóg w mocy Ducha Świętego chroni i daje autorytet, żeby Jego narzędzia głosiły i nikt nie może zatrzymać. I to głosiłem właśnie te słowa przy tych policjantach. W duchu i w prawdzie. Dołączyli do nich drudzy, już było czterech policjantów, oddalonych ode mnie o pięć metrów niecałe. I też Pan Bóg dotykał im serca. Była tam jedna kobieta, policjantka i trzech facetów. Nie wiem, czy jeszcze jeden doszedł. Było, było, powiem wam, prawdy o grzechu, o, o pokucie, o tym, że Kościół katolicki po prostu nie głosi Chrystusa, że jest to zwieszcza Ewangelia i jest tam głoszona religia, która jest martwa i każdy człowiek musi o tym usłyszeć. Jest to oparte o fundament Słowa Bożego, który jest Jezus Chrystus. Nic nie powiedzieli, kochani, nic. Nikt nawet nie pisnął słowa, ale ja mówię to z ogromnym szacunkiem i miłością do każdego człowieka. Zbadajmy sobie wszyscy serca. Ja muszę to powiedzieć, ja czuję to na sercu. Wiem, że wydarzenia były takie, ja nie chcę za dużo mówić o tym wszystkim, ale jeżeli jesteś chrześcijaninem, wiesz, że brat w Chrystusie został zaszczelony. Słuchajcie, mówię brat w Chrystusie, ale muszę powiedzieć, że to Pan Bóg tylko zna serce. Miał wiarę w Jezusa Chrystusa, ja nie byłem przy nim, nie wiem, nie wiem jakie jego było świadectwo, wiem, że głosił, ale my musimy pamiętać. Charlie na imię. Możemy modlić się o rodzinę osób, które już nie są z nami. Pan Bóg po prostu, On zamknął oczy i ja nie będę po prostu, to już, to już my nie mamy nic do powiedzenia. Wiedzmy tylko cały czas, czy my mamy relację z Bogiem, bo to jest ważne, jak złodziej w nocy. Zobaczcie, taka sytuacja. Mój syn nagle mi powiedział, że został postrzelony, ten mój młodszy syn i starszy słuchają jego. Patrzą na YouTubie, na jego nagranie, wiecie, Mnie Pan Bóg zupełnie inaczej prowadzi, nie ukrywam. Ale ja zostawiam to wszystko Panu Bogu. Jeżeli to była owca Chrystusa, to ma życie wieczne. I ja to zostawiam Bogu. Czy była to owca Chrystusa, czy wersety, które Jezus Chrystus mówi do każdego z nas. Nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Wielu powie mi w tych dniach, czy nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu? Czy nie czyniliśmy dużo cudów? Czy nie wypędzaliśmy demonów w Tobie, w Twoim imieniu? A ja wam powiem, idźcie precz, wy, którzy czynicie nieprawość. Jeśli mnie miłujesz, wypełniaj moje przykazania. Kochani, ja nie, nie, nie chcę teraz, wiecie co? Nie chcę teraz... Wiesz, wiecie co, ten przekaz jest taki, żeby pobudzić serce braci i sióstr. Że my możemy być w świecie, bo możemy być w świecie jedną nogą, bo to Pismo Święte mówi. Możemy mieć, wiecie, naszego życia nikt nie widzi, jakie jest, z czym walczymy, z czym się zmagamy, czy zapieramy się grzechu, czy zapieramy się tych pożądliwości. To jest na pobudzenie ciała Chrystusa. To jest na pobudzenie ciała Chrystusa i dzielę się tylko tym, czym Jezus Chrystus mnie napełnia każdego dnia. Tym, do czego mnie powołał i oddaję życie tej drodze. Powiem wam, że dlatego, że nasz, jeżeli nasza wiara będzie taka mała jak ziarnko gorczycy, bo z tego ziarnka gorczycy wyrośnie takie ogromne drzewo, kochani. Dzisiaj przez ostatnie trzy dni, dwa dni pracuję z chłopakiem. On jest ze Słowacji, Słowak. Rozmawiamy po polsku, w pracy. Dzielę się Ewangelią od dwóch dni z nim i on, on nie odrzuca. On przyszedł taki surowy. Ja się pomodliłem. Wiedziałem, że ktoś ma przyjść w tym dniu do pracy i pomodliłem się, Boże, przyślij człowieka, którego serce będzie otwarte. I zobaczyłem jego i tak popatrzyłem, ale surowa twarz trochę, nie? Ale surowa twarz. Tak sobie pomyśliłem, ale Boże, Ty, Ty możesz zrobić wszystko. Możesz otworzyć serce. Proszę Cię, Ojcze Przenajświętszy, otwórz serce Twojemu człowie- temu człowiekowi i spraw, Ojcze, żeby, jeżeli to jest człowiek, do którego ma być głoszona Ewangelia, żeby otworzył to serce i, i po prostu ułóż ten dzień tak, żebyśmy podczas pracy mogli porozmawiać o Tobie. I, on, i powiem Wam, że po polsku rozmawialiśmy i rozmawiamy. Oczywiście nikt nie lubi, jak po polsku w pracy tutaj rozmawiam. To jest trochę z jednej strony Dziwne, nie? Bo jeżeli jest jakiś kolega, który mówi w innym języku, no to wiadomo, że wtedy bym przy nim nie rozmawiał z człowiekiem z Polski, z Polakiem drugim, czy z, nie z Polski, tylko ze Słowacji. Ale bym przy nim nie rozmawiał wtedy, bo też bym się źle czuł, jakby ktoś przy mnie cały czas rozmawiał w innym języku, że nic bym nie wiedział. Chociaż tak naprawdę ja, mnie by to nie obchodziło, wiecie. Ja nie potrzebuję rozmawiać. Idę do pracy, skupiam się na sto procent w pracy i wychodzę. Nie uczestniczę w żadnej nieprawości. Jeżeli ktoś coś powie, to ja staram się w modlitwie przecedzić w modlitwie wszystko i przez Ducha Świętego po prostu odpowiedzieć zgodnie z wolą Bożą. I zawsze się o to modlę. Ale głoszona była Ewangelia i Pan Bóg otwiera jemu serce. I drugi dzień dzisiaj pracowaliśmy, bardzo busy było, busy to znaczy dużo roboty, jeżeli ktoś nie zna angielskiego. Bez przerwy żadnej. Raczej on był na przerwie, a ja po prostu, wiecie co, moje serce czasem takie jest, wiecie, jak widzę, że były dni, w których trochę przyfolgowałem, to mogę oddać po prostu moją przerwę z tych dni, bo tak jest czasem, nie? Że czasem jest trochę mniej obrot, roboty i czujesz, że no, że mogłeś, że nie dałeś wszystkiego z siebie, nie? Bo był taki dzień. Ale zostawiasz to wtedy i wierzę, że to przed Bogiem sobie musimy badać serce, bo można po prostu się chować, nic nie robić, na dłuższe przerwy chodzić, ale Pan Bóg wszystko widzi. My mamy być prawi wszędzie. Jeżeli można, to ja oddam po prostu nawet to czterdzieści pięć minut i nie upomnę się o nim, o nie, a, a nawet nie zostawię kolegów z pracy, bo ktoś nie przyjdzie, kogoś nie będzie i mój head chef potrzebuje po prostu wsparcia na przykład, nie? To ja wiem, że ja komu oddaję to, bo Pan Bóg, Pan Bóg wie, że w innym dniu tak nie było. I mogłem po prostu przyspieszyć. I wtedy, wiecie, to jest, to jest właśnie, co mamy czuć na sercu. Nikt nie widzi, nikt nie zobaczy, ale Pan Bóg widzi wszystko, co robisz w swoim życiu. Wszystko, każdej sekundy bada twoje serce. To, co piszesz na, nawet pod filmikami, jak, jakimiś braci i siostry, kimkolwiek byś nie był, to wiedz, że Pan Bóg zna twoje serce i jeżeli narzędzie wysyła Boże tobie po prostu odpowiedź jakąś, jakiekolwiek, że jakaś nieprawość jest, to zbadaj sobie to serce, to jest w miłości pisane, bo Pan Bóg i tak zna to wszystko, co nawet ty ukrywasz i, i może jesteś, nie wiem, w cielesności, nie czujesz tej prawości, która wypływa z Ducha Świętego, bo zasnąłeś jak te panny. To wiedz, że Pan Bóg zna myśli i serca i penetruje nas i rozdziela. Jeżeli brat do ciebie mówi słowem Bożym, kimkolwiek by nie był, za kimkolwiek byś go uważał, za jakiegoś słabeusza, za jakiegoś najniższego, to słowo ciebie osądzi w dniach ostatecznych również. Słowo każdego z nas osądzi, jeżeli wypłynie z brata ostrzeżenie do nas, a my tego nie przyjmiemy i zbagatelizujemy. Przyjdę jak złodziej w nocy, bądź czujny. Przyjdę jak złodziej w nocy, bądź czujny. Tak Pan Bóg działa, kochani. Ja jadę już do domu, jutro piątek. Jest zimno tutaj. Wziąłem sobie taki kołnierz i zaraz jadę. Rowerek czeka, światła mam, także będzie bezpiecznie. Słuchajcie, konsumujcie pokarm Boży. Jeżeli nie masz relacji, jeżeli nie masz relacji z Jezusem Chrystusem, to otwórz Pismo Święte i nie myśl, że wejdziesz do Królestwa Niebieskiego, jeżeli mówisz, że ja wierzę. Bo jak wiara jest martwa, to znaczy, że Ducha Świętego nie ma w tobie. Jeżeli jest Duch Święty w tobie, to, ty, to będzie przez ciebie Duch Święty działał i będziesz przynosił owoce Bogu, dla Boga, na chwałę Jego. Ale jeżeli nie ma Ducha Świętego w tobie, jesteś martwy, religijny, nawet jeżeli się nazywasz chrześcijanem, nawet jeżeli, jeżeli wychwalasz Boga na koncertach, nawet jeśli, jeśli pastor jakiś przemawia, ale ty nie znasz Pisma Świętego, to ty nie wejdziesz do Królestwa Niebieskiego, bo pastor cię zwiódł. Ale ja nie mówię, że to jest ten pastor i że to jest o, a, a propos tego brata, który... Nie, ty, ty badaj swoje serce. To jest wiadomość po prostu, która ma ciebie obudzić. Obudzić ze snu. Żebyś nie był jak te głupie panny, które zabrakło oliwy. Bo ta oliwa ma być zbierana przy nasz, przez, naszą, yy, przez nasze kroczenie drogą wąską ku bramie wąskiej. Ta oliwa ma być zbierana przez życie, żeby nasze pochodnie się paliły, bo jak ta pochodnia zgaśnie, gdy szatan przyjdzie i zwiedzie nas, to już ta pochodnia się nie zapali, a my będziemy martwi. Więc po to jest, po to są te filmy, ponieważ wielkie zebrania, tysiące ludzi, jest nie, nieprawda głoszona. Pokuta przestała być głoszona w imieniu Jezusa Chrystusa. Ludzie po prostu chcą zadowolić innych ludzi i przyciągnąć jeszcze więcej ludzi do danego miejsca, ale to nic nie znaczy, bo to nie znaczy ilość. Ilość, co znaczy ilość, jak nie jest głoszona prawda Ewangelii?
Że to życie się skończy, że, że dla nas jest obietnica życia wiecznego i my mamy zaprzeć się samych siebie, bie, brać krzyż na plecy i podążać za Mesjaszem, za naszym Zbawicielem, Bogiem żywym, jednorodzonym Synem Bożym. Fałszywy gospel, fałszywa Ewangelia jest głoszona. Ludzie po prostu samych siebie po prostu wynoszą na trony. Tak samo jak Tak samo jak w Watykanie. Zobaczcie, gdzie, czy widzieliście, żeby Jezus Chrystus siedział na jakimś tronie tu na ziemi, jak przyszedł służyć? To nie musi być Watykan, to może być jakiekolwiek miejsce, gdzie ktoś się wywyższa po prostu. Będzie poniżony. A kto się poniża, będzie wywyższony. Kto się wywyższa, będzie poniżony. Liczy się relacja z Panem Jezusem Chrystusem. Panie Boże, Królu Nieba, Panie i Królu, otwórz serce i wlej nam prawdę w Duchu Świętym. Prowadź nas Twoją świętą drogą. Prowadź nas z dala od podszeptów diabelskich, byśmy nie zboczyli na prawo ani na lewo, żebyś Ty był lampą na naszej drodze, Ojcze Przenajświętszy. Proszę Cię o to w potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Zostańcie z Bogiem, z Bogiem, kochani. Chwała Jezusowi Chrystusowi, Bogu żywemu. Amen. Trzymajcie się, kochani, z Bogiem. Biegnijcie do mety, do nagrody powołania, którą jest zbawienie dusz.